Szanowni Państwo, witam serdecznie wszystkie osoby zgromadzone tutaj na dzisiejszej sali. Witam sportowców, witam trenerów, witam dyrektorów szkół, witam rodziców, którzy przybyli na dzisiejsze spotkanie. Wspólnie z wicestarostą Stanisławem Klimczakiem, zgodnie z wolą zarządu i Rady Powiatu, chcemy uhonorować tych, którzy reprezentują powiat buski na wielu imprezach, na imprezach rangi krajowej, europejskiej czy też światowej. To dzięki waszej ciężkiej pracy, bo to waszej ciężkiej pracy możecie osiągać te sukcesy, bo być sportowcem to zgodzić się na wiele wyrzeczeń, bo nie ma nic za darmo. Żeby osiągać sukcesy, trzeba trenować, a znajdujecie na to czas. Wasi rodzice często muszą znaleźć czas, ale i środki finansowe, a i trenerzy, którzy są często, realizują wspólnie z wami te zadania bez żadnej gratyfikacji finansowej, robią to społecznie. Ale dzięki takiej wspólnej pracy, takiej wspólnej pracy trenerów, rodziców, klubów, nauczycieli i was, kochani, mogą być sukcesy. Serdecznie wam tych sukcesów gratulujemy tutaj w trakcie wręczenia naszych skromnych nagród, ale jak co roku chcemy wam podziękować w takim wymiarze chociażby finansowym, bo przecież wiadomo, że sport kosztuje, trzeba sprzęt, trzeba obuwie, trzeba wy-, na wyjazdy. W związku z tym chociaż w taki skromny sposób chcemy wam to za to wszystko podziękować. W trakcie wręczenia nagród będą również wymieniane poszczególne wasze sukcesy, także wszyscy będą mogli wiedzieć, jakie dyscypliny sportu reprezentujecie i jakie są wasze osiągnięcia. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję za przybycie na dzisiejsze spotkanie.
Szanowni Państwo, dzisiejszą uroczystość rozpoczniemy od wręczenia pucharów w ramach turnieju szkół ponadpodstawowych powiatu buskiego o tytuł Najlepsi w sporcie. W rozgrywkach sportowych w ramach tego turnieju w roku szkolnym dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa poszczególne szkoły zajęły następujące miejsca.
Trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej zajmują ex aequo Zespół Szkół Technicznych i Ogólnokształcących imienia Kazimierza Wielkiego w Busku-Zdroju oraz Zespół Szkół Techniczno-Informatycznych w Busku-Zdroju. Zapraszamy reprezentację tych szkół.
Zespół Szkół Technicznych i Ogólnokształcących, tak? To wy, to wy, żeby się nie pomylić. Kto jest tutaj szefem? Serdecznie gratulujemy tych sukcesów we współzawodnictwie sportowym szkół. No i trzeba, jak mówią, ciągnąć w górę.
Proszę uprzejmie przedstawić dokument potwierdzający szóstą nagrodę.
I jeszcze wszystkim, wszystkim.
Obie szkoły otrzymują też nagrody rzeczowe w postaci sprzętu sportowego.
I tutaj też Zespół Szkół Techniczno-Informatycznych.
A też zespół szkół technicznych.
Rozumiem. Serdecznie gratulujemy.
Trójka.
Stanisław, dyplom.
Już dyplom.
Tutaj, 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 tutaj.
Techniczno-informatyczny, a gratuluję z całego serca. To jest w formie pisemnej potwierdzenie.
Proszę bardzo.
Proszę uprzejmie. Jeszcze tak dla
I jeszcze proszę. Proszę uprzejmie.
Chwila dla reporterów. Bardzo prosimy.
To jest trzecie miejsce we współzawodnictwie.
ex aequo.
Drugie miejsce w klasyfikacji generalnej w ramach turnieju zajmuje Zespół Szkół Ponadpodstawowych imienia Mikołaja Kopernika w Busku-Zdroju. Tak, reprezentacja dziewcząt zespołu otrzyma także puchar za zajęcie pierwszego miejsca dla najlepszej drużyny dziewcząt.
Rozumiem, że na ręce. Serdecznie gratuluję. Serdecznie gratulujemy. Reklamóweczki, każdy, o przepraszam.
Proszę uprzejmie.
I jeszcze mamy puchar dla dziewcząt za zajęcie pierwszego miejsca, więc pierwszej z brzegu dajemy to najlepszym
Dziewczyny z Kopernika są najlepsze.
Ja dołączam dyplom, proszę uprzejmie.
sportowcom.
Czyli
Je, jeszcze raz.
Zapraszamy uczniów pierwszego liceum.
jeszcze raz pani naczelnik, tak.
Pierwsze liceum oraz dziewczyny z Ekonomika.
Pierwsze liceum, tak?
Jak dziewczyny, to dziewczyny.
Na pewno pierwsze liceum, nie tylko
Pierwsze liceum za współzawodnictwie dla wszystkich. Proszę bardzo, Stanisław.
Proszę uprzejmie, proszę uprzejmie.
I
Dawaj oczywiście też.
szkół ponadpodstawowych w kategorii. Pierwsze liceum, tak jest. Chłopcy z liceum. Sekundkę, sekundkę, poczekajmy wszyscy. Pierwsze miejsce dla chłopców.
Z ogólniaka?
Tak jest, pierwsze liceum.
Tak jest.
Absolwent może być?
Absolwenci nie, to prze... Ty jesteś liceum?
Tak.
No to gratulujemy i jak dla chłopców to przekazujemy we właściwe ręce. Proszę bardzo.
Dziewczyny nie chciały być gorsze i też pierwsze liceum, dziewczęta też zajmują pierwsze miejsce.
Tak.
Drugi puchar, to ja odbiorę.
<laughs> Tak jest.
Potwierdzam. Brawo.
Także brawo.
Nagrody Starosty Buskiego w dziedzinie kultury fizycznej w dyscyplinie taniec na wniosek pana Stanisława Klimczaka, wicestarosty Buskiego, otrzymuje Lena Matuszewska, mistrzyni świata Federacji I B O World Championship. Zapraszamy Lenę.
Serdecznie gratulujemy.
Gratuluję. Dobra do mamy. Brawo.
Na wniosek Zarządu Powiatu w Busku-Zdroju
A szanowni Państwo, przepraszam. Są tutaj nagrody dla sportowców, ale są również listy gratulacyjne dla rodziców. Jeżeli rodzice są ze swoimi sportsmenami, zapraszamy również tutaj do nas. Proszę bardzo, Pani Naczelnik.
Na wniosek Zarządu Powiatu w Busku-Zdroju nagrodę Starosty Buskiego w dziedzinie kultury fizycznej otrzymuje również Lena Nowocień, mistrzyni świata Federacji I B O World Championship.
Serdecznie gratulujemy. Serdecznie gratulujemy mamie, również specjalny list dla mamy, dla rodziców. Brawo.
Na wniosek Uczniowskiego Klubu Sportowego Perfekta nagrodę Starosty Buskiego w dziedzinie kultury fizycznej otrzymuje Zuzanna Pysz, wielokrotna złota i srebrna medalistka Mistrzostw Polski. Zapraszamy Zuzę.
Serdecznie gratulujemy, gratulujemy również serdecznie.
Gratulacje.
Prosimy. Brawo.
Przechodzimy teraz do lekkoatletyki. Nagrody Starosty Buskiego w dziedzinie kultury fizycznej na wniosek pana Jerzego Kolarza, starosty Buskiego oraz Buskiego Klubu Sportowego Słoneczko w dyscyplinie lekkoatletyka otrzymują zawodnicy: Jakub Zagnański, Wiktor Gawlik, Jakub Kowalczyk, Blanka Sztuk, Kaja Sztuk, Tatiana Parada,
Rodzice za swoimi pociechami.
Anna Kawecka, Gabriela Parada, Wiktor Wróbel, Damian Wróbel, Magdalena Lech, Filip Podolski, Kacper Podolski, Kamila Bławat, Maria Smak, Alicja Smak oraz trenerzy Damian Sator i Zdzisław Perepiczko.
Prosimy, prosimy tutaj, żeby się wszyscy nam mieścili. Chwileczkę, wyjdą.
Bardzo liczna grupa z licznymi osiągnięciami. Tak jest. Najwię- największa grupa. Szanowni Państwo, Jakub Zagnański. Jakub, serdecznie gratuluję. Również serdeczne gratulacje dla rodziców, bo to wasz wysiłek również. Wiktor Gawlik. Jesteś tutaj. Serdecznie gratuluję dla rodziców również mistrzów. Jakub Kowalczyk. Tak, serdecznie gratuluję. Gratulacje dla Ciebie również. Blanka Sztuk. Serdecznie Ci gratuluję. Kaja Sztuk. Serdeczne gratulacje.
Proszę uprzejmie.
Tatiana Parada. A jesteś. Serdecznie Ci gratuluję. Ania Kawecka.
Tam.
Serdecznie Ci gratuluję.
Coś tam, tak?
Gabrysia Parada. Serdecznie Ci gratuluję.
Proszę uprzejmie.
Wiktor Wróbel. Jesteś tutaj. Serdecznie Ci gratuluję.
Wracamy. Proszę uprzejmie.
Damian. Rodzinnie cały czas serdecznie gratuluję. Magdalena Lech. Aha, pan prezes odbierze.
Odbieram.
Pan prezes Sator. Tak jest.
Gratulacje panie prezesie.
Filip Podolski. Filip, serdecznie gratulacje.
Ja wyłączam jeszcze. Proszę poczekać, to jeszcze nagrodę.
Kacper Podolski. Jesteś tutaj.
Proszę.
Serdeczne gratulacje.
Proszę uprzejmie.
Kamila Bława. Kamilka, serdecznie Ci gratuluję.
Ja też gratuluję i nagroda.
Maria Smak.
Ojrzecie.
Marysia, serdecznie Ci gratuluję.
Proszę uprzejmie.
I Ala Smak. Tak jest. Rywalizują między sobą. Serdecznie Wam gratuluję. No i mamy dla pana prezesa Damiana Satora, zawodnika reprezentującego nasz kraj na wielu zawodach i krajowej rangi, i międzynarodowej. Serdecznie gratulujemy za prowadzenie tego klubu.
Młody człowiek, ale takie osiągnięcia.
No i prekursor w tej dziedzinie, który zaczął ten klub, Zdzisiu Perepiczko, serdecznie Ci gratuluję i życzę dalszych sukcesów.
Gratulujemy. Pomagać jeszcze klubowi. Doświadczenie jest potrzebne.
O. To najliczniejsza grupa naszych sportowców.
Szanowni Państwo, Nagrodę Starosty Buskiego w dziedzinie kultury fizycznej w dyscyplinie bilard na wniosek Uczniowskiego Klubu Sportowego Miłek z Wiślicy otrzymuje Dominika Pawełczyk, mistrzyni Europy.
Dominika, Dominika otrzymała ponadto nagrodę za promocję powiatu buskiego za reprezentowanie Polski w Mistrzostwach Świata Juniorów w bilardzie w Puerto Rico, gdzie zdobyła piąte miejsce.
Gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów. Monika, wiem, że nie może dzisiaj być, także
Ogromne gratulacje.
A witamy jej mamę.
gratulujemy mamie.
Ale to popatrz z nami tu.
Proszę, proszę.
W dyscyplinie bilard nagrody starosty buskiego w dziedzinie kultury fizycznej otrzymują również Martyna Matias, srebrna medalistka Mistrzostw Polski.
Gratulujemy pięknie.
Piękny stół bilardowy.
Szymon Gaweł, brązowy medalista Mistrzostw Polski.
Gratulujemy i gratulacje dla rodzica.
Adam Drechnowicz.
Serdecznie gratulujemy, no i gratulujemy mamie.
Wojciech Prażuch.
Serdecznie gratulujemy i gratulujemy również mamie.
Daniel Pszczoła.
I dla mamy również tutaj. Proszę, proszę.
Gabrysia Gaweł.
Daniel, Daniel.
Piękny jeszcze Daniel.
Serdecznie gratulujemy i mamie również. Gabrysia. Zapraszamy, Gabrysiu.
Kinga Okopień.
Serdecznie gratulujemy. Kinga, serdecznie Ci gratulujemy.
Bartek Góra.
I również mamie serdecznie gratulujemy. Bartuś, chodź tutaj, chodź tutaj do nas. Chodź tu do nas. A rodzice też są? To zapraszamy tutaj. Serdecznie gratulujemy.
A także trenerzy Przemysław Domagała i pan Szczepan Sykuła.
Serdecznie gratulujemy. No i dalszych sukcesów przy tej pięknej dyscyplinie i tej licznej, licznej reprezentacji.
On nie ma szefa, bo jest.
Wiem, gratulujemy, tak.
Wiem, że jest na zawodach, dlatego bardzo proszę, dla pana prezesa również jest nagroda, dyplom. Dziękuję bardzo. Serdecznie dziękujemy.
I gratulacje.
Dziękujemy pięknie.
Nagrodę Starosty Buskiego w dziedzinie kultury fizycznej na wniosek pana Grzegorza Wojciechowskiego, powiatowego koordynatora sportu, za osiągnięcia w dyscyplinie wędkarstwo rzutowe otrzymują zawodnicy: Karolina Kolarz, mistrzyni świata i mistrzyni Polski.
Nie ma rodziców. Pana prezesa zapraszamy. Panie prezesie, serdecznie gratulujemy.
Ogromne gratulacje.
Proszę przekazać, bo widzę, nie, nie ma nikogo.
Natalia Kolarz, srebrna i brązowa medalistka Mistrzostw Świata oraz wicemistrzyni Polski.
Jeszcze raz gratulacje ogromne.
O, pan Jakuba prędzej prosimy pozostać z nami.
Pan Jacek.
Jacek Kuza, brązowy medalista Mistrzostw Świata oraz Mistrzostw Polski.
Serdecznie gratulujemy.
Od wielu, wielu lat sukcesu, gratulacje.
Maciej Kuza, brązowy medalista Mistrzostw Świata.
Nie ma syna, tak? Nie ma, no to pozbiera dzisiaj wszystkie nagrody, szanowni państwo.
Renata Kuza, mistrzyni Polski.
O, Renata jest. Serdecznie gratulujemy, również życzymy dalszych sukcesów.
Antoni Wilkus, Filip Wilkus i Mateusz Molisek.
Zapraszamy. O. Anto, Antek jest, serdecznie Ci gratulujemy.
Gratuluję.
Przyszłość wędkarstwa.
Przyszło Filip. Serdecznie Ci gratuluję. Rodzicowi również serdecznie gratuluję. I Mateusz Molisak.
Nie ma.
Pan prezes, czy pan...
Pani prezes.
Serdecznie gratulujemy. W tym roku, że tak powiem, był bardzo szczęśliwy rok.
Proszę na chwilę do zdjęcia.
Nagrodę Starosty Buskiego w dziedzinie kultury fizycznej na wniosek pana Grzegorza Wojciechowskiego, powiatowego koordynatora sportu, za osiągnięcia w dyscyplinie arm wrestling otrzymuje pan Przemysław Ciba, złoty medalista Pucharu Świata, mistrz Europy i mistrz Polski.
Gratulujemy serdecznie.
Serca.
Pewnie.
Nagrodę Starosty Buskiego w dziedzinie kultury fizycznej na wniosek Klubu Sportowego Handbalowy za osiągnięcia w dyscyplinie piłka ręczna otrzymują zawodnicy Sebastian Trutkowski, Michał Kwieciński, Kamil Maj, Jakub Zawarczyński, Filip Jastrząb, Marcin Szustak, Maciej Grzyb.
Sebastian, serdecznie gratulujemy. Serdecznie krótko, będziemy mieli okazję spotkać niedługo. Michał Kwieciński. Michał, serdecznie gratulujemy.
To ładnie. To gratulacje i nagroda.
Kamil Maj.
Pani prezes odbierze.
Pani prezes. Serdecznie gratulujemy. Jakub Zawarczyński. Serdecznie gratulujemy. Filip Jastrząb, też pani prezes. W sobotę grają z Cracovią, tak?
Z Hutnikiem.
Z Hutnikiem Kraków, tak. Marcin Szustak. Serdecznie gratulujemy. I Maciej Grzyb nie ma dla pani prezes. Serdecznie gratulujemy. Wiem, że cieszy się piłka zainteresowaniem, no na hali zawsze sporo osób.
Nagrody Starosty Buskiego w dziedzinie kultury fizycznej na wniosek pana Jerzego Kolarza, starosty Buskiego oraz klubu Karate Kyokushin za osiągnięcia w dyscyplinie karate otrzymują zawodnicy: Dominik Kasza, wicemistrz Polski, Igor Boguszek, Bartosz Nowak, Daniel Nowak oraz trener pan Marek Prask.
Dominika nie ma, przekażemy prezesowi. Jest prezes? Proszę. Serdecznie gratulujemy. No i tak trzymać dalej. Jeszcze sekundkę.
Ten pan tam jest, to jest Igor. Pan Igor.
Igor. Ale kurczę, zaczynasz w młodym wieku i trzeba dojść do sukcesu.
Wielkie gratulacje.
Ale to tak inspiruje tata, czy, czy tak sam z siebie? Sensei. Bartosz Nowak. Bartek, serdecznie gratulujemy. Daniel. Serdecznie gratulujemy, to rozumiem rodzice. Serdecznie gratulujemy rodzicom. Niby niebezpieczny sport, można powiedzieć czasami urazowy, ale znakomicie działający na psychikę. I dla trenera senseja Marka Praska. Gratulujemy.
Nagrody Starosty Buskiego w dziedzinie kultury fizycznej na wniosek Międzyszkolnego Uczniowskiego Klubu Sportowego Unia za osiągnięcia w dyscyplinie pływanie otrzymują zawodnicy: Maja Arabska, Weronika Kuc, Zuzanna Szybajło,
Gratulujemy.
Filip Schabowski,
Wiemy, że re rehabilitacja od razu jest potrzebna, to jest od razu.
Mikołaj Przodo,
Weronika
Mieszko Papier
Gratulujemy.
oraz trenerzy pan Michał Majewski, pan Adrian Szumilas i pan Rajmund Pap.
Zuzanna, serdecznie gratulujemy. Filip Schabowski. To przekażemy. Mikołaj, serdecznie Ci gratulujemy. Mamie również. Mieszko Papier. Serdecznie Ci gratulujemy. Michał Majewski. Na szkoleniu. To prezes odbierze. I dla trenerów Adrian Szumilas. Gratulujemy. I tak trzymać dalej. I Rajmund Pap. Serdecznie gratulujemy. I niech młodzi się rozwijają.
W ostatniej grupie Nagrodę Starosty Buskiego w dziedzinie kultury fizycznej na wniosek Amatorskiego Klubu Sportowego tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem Busko-Zdrój za osiągnięcia w dyscyplinie piłka nożna otrzymują zawodnicy Michał Sikora, Antoni Podymski, Aleksandra Wysocka, Bartłomiej Molenda oraz trenerzy Tomasz Batorski i Rafał Prędki.
Michał. Nie ma Michała?
Nie ma. Od trenera.
No to dla trenera.
W Katarze został jeszcze, w Katarze.
To dla trenerów.
W finale gra.
Proszę bardzo. Antoni Podymski. Serdecznie Ci gratulujemy jeszcze mamie. Ola Wysocka. Serdecznie gratulujemy.
Rynka piłka.
Piłka nożna kobiet, dziewcząt się też znakomicie rozwija. Bartłomiej Molenda.
I ładnie się ogląda.
Bardzo gratulujemy. Tomasz Batorski. Trener, serdecznie gratulujemy. I pan Rafał Prędki.
Zakończył pan trener.
Trener.
Bardzo fajnie, dziękujemy, gratulujemy.
Dziękujemy serdecznie. Szanowni Państwo, jeszcze raz pragnę serdecznie Wam pogratulować tych sukcesów w roku bieżącym. W roku bieżącym nasi sportowcy, bo tak to mogę określić, sportowcy z powiatu buskiego odnieśli wiele znakomitych sukcesów, jak wspomniałem wcześniej, czy to na arenie krajowej, europejskiej, czy też światowej. Serdecznie Wam tych sukcesów gratuluję, bo znakomicie reprezentujecie powiat buski czy Rzeczpospolitą na tych arenach, gdzie jeżeli występujecie poza granicami kraju. Serdecznie dziękuję jeszcze raz trenerom. Trenerom, którzy wkładają ogromną pracę w to, aby nasza młodzież mogła się tak znakomicie sportowo rozwijać. Jak mówiłem również, często jest to praca społeczna. Realizujecie to w oparciu o, o swoje pasje, zainteresowania, po to, żeby rozwijać sportowo naszą młodzież. Dziękuję serdecznie również rodzicom. Szanowni Państwo, bez Waszego wsparcia, pomocy tych sukcesów by również nie było, bo musicie często dowozić swoje pociechy na treningi, musicie ich wspierać finansowo, bo nie zawsze ten sport finansowany jest na takim poziomie z poszczególnych federacji, aby tych środków wystarczyło dla tych małych stowarzyszeń, Które rozwijają się na terenie powiatu buskiego. Ale dzięki właśnie zaangażowaniu, pasji tychże stowarzyszeń, szefów stowarzyszeń, sportowców, trenerów możecie osiągać tak piękne sukcesy. Życzę Wam, Szanowni Państwo, w związku z tym, że zbliża się koniec roku, odpoczynku, bo oprócz jakichś niewielkich zawodów, bo wiem, że niektórzy jeszcze uczestniczą w zawodach, spotkaniach, ale zbliża się koniec roku, w tym ostatnim tygodniu pewnie uczestniczyć w zawodach nie będziecie, żebyście odpoczęli w domu, nabrali sił, w tym gronie rodzinnym się spotkali, podzielili swoimi radościami, czasami smutkami, bo czasami jest tak, że pomimo ogromnego zaangażowania, ogromnej pracy ten sukces niestety nie przychodzi. Ale Szanowni Państwo, kochani, nie zniechęcajcie się do tego, bo czasami trzeba pracować bardzo długo, żeby później ta gwiazda pięknie rozbłysnęła. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku życzę Wam jeszcze lepszych osiągnięć, żebyście poprawili swoje lokaty w wielu dyscyplinach, a tam, gdzie już się poprawić nie da, bo jak mistrzowie świata, no to nie da się, żeby kolejne, na kolejnych zawodach kolejne tytuły mistrzów świata, Europy zdobywać. W imieniu całego zarządu powiatu, przewodniczącego Rady Stanisława Klimczaka, wicestarosty, życzę Wam, Szanowni Państwo, wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego dobrego i zarówno Rada, jak i zarząd staramy się wspierać chociażby tymi skromnymi nagrodami Państwa wysiłek, aby, aby ta piękna nasza młodzież mogła się rozwijać. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i serdeczne gratulacje. Widzę, że pan prezes Czerepisko zechce zabrać głos. Bardzo proszę.
Panie starosto, w imieniu rodziców, zawodników, trenerów chcieliśmy jak co roku podziękować, bo naprawdę jest miło gościć w starostwie tak wielu znakomitych zawodników i trenerów oczywiście. Również tu gościmy dzisiaj i wychowawców, gościmy nauczycieli wychowania fizycznego, także tutaj te wspaniałe puchary. I jak co roku w imieniu tych wszystkich chciałbym podziękować panu staroście, pani naczelnik, ca- całej Radzie Powiatu, bo, bo stanęli na wysokości zadania. My obiecujemy, że ta grupa, jak widzimy, co roku się rozrasta, te wyniki są coraz lepsze, tytuły również, bo mamy tu mistrzów świata i myślę, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim też tych wyników i tych osiągnięć będzie dużo więcej. Także dziękujemy bardzo w imieniu własnym, w imieniu wszystkich zebranych i bardzo proszę przekazać pozdrowienia i życzenia i również dla Państwa w przyszłym roku wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Na pewno przekażemy te życzenia zarówno wszystkim członkom zarządu, Rady Powiatu, panu przewodniczącemu. Jeszcze raz dziękuję pięknie.
I do zobaczenia za rok.
I do zobaczenia, tak jest. Do zobaczenia, szanowni Państwo, za rok. Dziękuję bardzo. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.